Dzień dobry. Za kierownicą tego samochodu już mnie widzieliście, ale nie w tej wersji. Przed Wami Peugeot trzysta osiem S W, czyli kombi, w wersji plug-in hybrid, która sama w sobie nie jest żadną rewelacją. Znamy ten samochód, ten napęd z tylu innych samochodów, że aż wstyd to wszystko razem znowu opowiadać. Natomiast po raz pierwszy byłem tym autem z takim napędem w trasie. Co widać między innymi po relatywnie wysokim zużyciu paliwa i całkowicie już wyzerowanych bateriach. No i oczywiście w tej kamerze być może to widać, e, po tym cmentarzu owadów na przedniej szybie. Ale po kolei. Jak widzicie w kamerze skierowanej na, e, zegary, samochód ładnie odpalił, wszystko pięknie działa. Oczywiście możemy mieć inny wygląd zegarów, możemy, e, sobie powybierać również, e, skład tego, co jest wyświetlane. E, mnie się najbardziej podoba ten zestaw, najwięcej w nim widzę, więc cały czas tak jechałem. I ten zestaw mm, może niestety mieć, tak, ok, czterdzieści. E, właśnie, teraz przeszedłem na, e, tempomat adaptacyjny półaktywny, który Wam już wychwalałem w innych produktach, e, P S A, ostatnio w Citroenie C pięć X. Również w tym samochodzie on działa bardzo dobrze, w ogromnej większości przypadków nie robi jakichś poważnych błędów, ale, ale no, można niestety po uruchomieniu samochodu otrzymać o taki komunikat. Niestety nikt nie wie, co ten komunikat oznacza, tak naprawdę. E, poza tym, że z całą pewnością mówimy o jakimś, jakiejś dolegliwości natury nerwowej. E, tu zaraz będzie siedemdziesiąt, zobaczymy, co on na to. Na razie w ogóle nie dotykam gazu. Ma być dziewięćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt, naciskam OK i jedziemy siedemdziesiąt. E, on jest naprawdę bardzo wygodny, nie trzeba się zastanawiać, czy ktoś nas nie złapie na, e, przekraczaniu prędkości, po prostu dlatego, że jedziemy dokładnie z taką prędkością, jaka jest potrzebna. Ale jeżeli się pojawi taki właśnie komunikat, To niestety nie ma możliwości, żeby kierowca, po prostu kierowca, sam go sobie w jakiś sposób zlikwidował. To jest dolegliwość, tak jak powiedziałem, natury nerwicowej, chyba że z przodu samochodu, tutaj akurat ukryty pod logotypem lwa, jest radar i ten radar okaże się, zapomniałem, taka ważna rzecz, wyłączyć nadzór nad pasem ruchu. I ten radar, jeżeli będzie na przykład zaklejony liściem, śniegiem, no to on ma prawo nie działać. Ale tu wszystko jest w porządku. I tak cztery razy było, że wszystko było w porządku. I co z tego? Jeden raz się udało, bo sam się zresetował przez czas noclegu w garażu. Eee, tak, pięćdziesiąt, proszę bardzo. Ale pozostałe trzy, no cóż, film instruktażowy, czas start. No, to jeżeli się nam na desce rozdzielczej pokaże to, co się nam pokazało, to możemy przeczekać noc, żeby się wyresetował komputer. W tym przypadku oczywiście chodzi o komputer tempomatu. Albo pójść na skróty i zadziałać tu. Jesteśmy pod maską? Szukamy czerwonego elementu pod maską. On jest tu. To jest dodatni biegun akumulatora. On jest zatrzaskowo doczepiony. Teraz oczywiście nie będę tego wyrywał, bo po co? Ale należy go odpiąć, zdjąć i z zegarkiem w ręku trzy minuty odczekać, po czym założyć, docisnąć i cieszyć się, że wszystko zaczęło działać. Z Michałem Śniadkiem użytkujemy ten samochód już ile? Prawie tydzień. I cztery razy nam wyciął numer, który trzeba było w ten sposób likwidować. Ja nie mam pojęcia, dlaczego akurat tempomat, bo jak widać nic mu nie robi krzywdy. Tempomat ma radar schowany tu. No ale elektronika jest cudowna, dopóki działa. Oczywiście może się przy tym zdarzyć, że A. Pobrudzicie sobie ręce. B. Złamiecie paznokieć. C. W ogóle się wam nie uda zdjąć tej klemy.
To trzecie działa w obie strony, bo czasem jak się uda zdjąć, to nie można jej za Boga założyć z powrotem. Bo ona niby jest na rychło złączu takim właśnie zatrzaskowym, żeby sobie tak właśnie poradzić. Ale to rychło złącze czasami wymaga e, poprawienia paznokciem od środka, położenia dźwigienki i e, naprawdę, a to jest bardzo istotne, bo takie czerwone, jedyne wystające pod maską czerwone złącze, czerwona klema, to jest do tego przede wszystkim, żeby odpalać samochód z tak zwanego boostera, albo z cudzego akumulatora, albo samemu pożyczać prąd. I to powinno być łatwe zdjąć, założyć, ale jak widać nie jest. Natomiast jak się już uda, no to tak jak było na filmie instruktażowym, po trzech minutach zakładamy z powrotem, często z kłopotami, trzeba tak porządnie piąchą, żeby to zaskoczyło. Eee, I nie ma już problemów z żadnym powieszonym komputerem. I wtedy mamy fajnie, bo jeździmy sobie na półaktywnym tempomacie, który ogromnie zwiększa komfort podróżowania. A właśnie o podróżowaniu w tym samochodzie chciałem Wam opowiedzieć. Otóż bardzo, bardzo, bardzo dawno nie odbyłem tak miłej podróży jak tym samochodem. Bardzo dawno. Auto jest po pierwsze bardzo estetyczne i tego nie muszę nikomu tłumaczyć. Dla niektórych, w tym dla mnie, jest po prostu piękne. Owszem, z czysto osobistych powodów estetycznych chciałbym, żeby miało większe koła, bardziej proporcjonalne by mi się wtedy wydawało, ale nie ma się czego czepiać. Auto jest piękne. I z zewnątrz, i w środku. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że również wewnątrz należę do dość zamkniętej grupy wielbicieli tego layoutu. Ale nie dam sobie wmówić, że to jest brzydkie, absolutnie, wręcz przeciwnie, bardzo mi się tu podoba. I wszystko jest tam, gdzie powinno być. I dotykowe przyciski, wyobraźcie sobie, precyzyjnie działają tak, jak powinny. Wszystko działa tak, jak powinno, poza tym cholernym tempomatem. No i Poza jeszcze czymś. Mianowicie, dopiero co jeździłem przecież pod wieloma względami bliskim krewnym tego auta, technicznie ogromnie bliskim, czyli Citroenem C pięć X, który nie miał hybrydy, miał pod maską ten sam silnik spalinowy, który tutaj dopędza hybrydę, czyli jeden sześć turbo, nawet o tej samej mocy, co ten tutaj pod maską, ale nie miał żadnego więcej dodatkowego silnika elektrycznego. Nie był nawet miękką hybrydą. To było jeden sześć turbo PureTech sto osiemdziesiąt koni. Tu mamy również jeden, e, moment, bo tu już się skończyło ograniczenie, tak dziewięćdziesiąt proszę. Mamy też jeden sześć turbo, sto osiemdziesiąt koni. Tyle, że tu, ponieważ jest to hybryda plug-in, to mamy dwanaście i pół kilowatogodziny pojemności akumulatorów, które są schowane w tylnej części auta pod podłogą, e, które umożliwiają, tak jak zwykle to jest w pluginach, czterdzieści do sześćdziesięciu kilometrów jazdy bezemisyjnej. Oczywiście te widełki czterdzieści do sześćdziesięciu są, e, spowodowane tym, że różnie się jeździ po różnych, e, miejscach i no, czasem się zdarza, że silnik, e, musi poprosić o wsparcie, silnik elektryczny, i wówczas taka hybryda plug-in może się pochwalić, o ile zaczynamy całą jazdę z pełnymi bateriami, to taka hybryda plug-in może się wówczas pochwalić mm, spalaniem takim dokładnie, jak podaje norma W L T P dla tego auta, czyli między jeden i dwie dziesiąte litra a jeden i sześć dziesiątych litra benzyny na sto kilometrów. To jest wykonalne. Wbrew temu, co krzyczą hejterzy systemów plug-in, to jest w pełni wykonalne, podobnie jak w pełni wykonalne jest pokonanie czterdzieści do sześćdziesięciu, czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów w trybie bezemisyjnym. Oczywiście warunkiem jest, że udaje się nam między naszymi podróżami naładować baterię. Ja na przykład teraz, będąc w Karpaczu, do którego przyjechałem z bardzo dobrą średnią prędkością i bardzo wypoczęty, bardzo przyjemnie zrelaksowany, tym bardziej, że o, tu mamy takie coś. Masaż włączony, falowanie dla kierowcy, ach, no coś pięknego. Jedziemy sobie wygodnie i jeszcze mamy deptane mięśnie pleców. Naprawdę tak, sama frajda i to pięknie działa.
W ogóle ten samochód pięknie działa w trasie, bo jest wystarczająco jędrnie zawieszony, żebym w każdej chwili wiedział, po czym jadę. I z ogromną przyjemnością, nawet bardzo dynamicznie pokonywał zakręty. A jak, jak się wjeżdża w te okolice tutaj, Jelenia Góra, Cieplice, Karpacz, Szklarska Poręba, no to jest po czym jeździć. Nawet okazuje się, że część z tych krętych, fajnych dróg ma prawie że gładki asfalt. Oczywiście takie ujędrnione, usportowione zawieszenie, jakie mamy tutaj, pozwala doskonale czuć, że nie jest to gładki asfalt, ale nie pozwala na podskakiwanie na tym asfalcie, bo jest naprawdę rewelacyjnie zestrojone. A przy tym jego komfort podczas jazdy nie dynamicznej, a po prostu w trasie, na tempomacie. Wolno dziewięćdziesiąt, jedziesz dziewięćdziesiąt, wolno sto, jedziesz sto, wolno sto dwadzieścia, jedziesz sto dwadzieścia, jedziesz po autostradzie, jedziesz sto czterdzieści. I jedziesz w bardzo miłej ciszy, bo auto jest pięknie opływowe. Jedziesz w ogromnej wygodzie, bo to jędrne zawieszenie jest bardzo komfortowe. I jedziesz, jeżeli tempomat działa, jedziesz w maksymalnym komforcie bezpieczeństwa. Nie no, auto samo w sobie jest oczywiście bardzo bezpieczne, bardzo nowoczesne. Natomiast fajnie by było, gdyby się udało e, w jakiś sposób zabezpieczyć e, elektroniczne sterowanie tym tempomatem, bo jednak cztery przypadki w ciągu tygodnia to jest zdecydowanie za często. I tak nie powinno być. Bo oczywiście jak działa, działa pięknie, ale niestety czasem nie chce działać, a wtedy można się powiesić, jeżeli człowiek ma przed sobą pięćset kilometrów czy sześćset kilometrów trasy. I to nie jest na zasadzie, że po trupach, ale muszę dojechać w trzy godziny, tylko chcę dojechać jak normalny człowiek, wypoczęty, ciągle jeszcze zdolny do tego, żeby wchodzić w interakcje społeczne, czyli spotykać się z ludźmi, z nimi normalnie rozmawiać. No nie, to wtedy trzeba jechać autem, które wykonuje mm, ile się da czynności samo, tylko pod nadzorem kierowcy. I to perfekcyjnie tu wychodzi. Naprawdę, uwierzcie mi, wiecie, że dużo, bardzo dużo jeżdżę. Z mojej średniej, z moich średnich przebiegów rocznych wynika, że moje średnie przebiegi dzienne bardzo rzadko schodzą poniżej stu osiemdziesięciu kilometrów, niezależnie od tego, co robię. No, nie muszę wyjeżdżać w trasę, żeby tyle natłuc kilometrów.
a często przekraczają sześćset siedemset. Więc no jeżdżę dużo i potrafię docenić to, co samochód sobą reprezentuje. A ten samochód reprezentuje sobą świetne fotele z kapitalnym masażem, świetne prowadzenie, zupełnie odmienne od tego w Citroenie, nie tylko jeśli chodzi o bujanie się, ale przede wszystkim o precyzję i optymalne przełożenie układu kierowniczego. Jednocześnie sportowe i komfortowe. Wszystko jest tutaj akurat. I jeszcze cisza, a w tym przypadku znakomite audio, Focal, naprawdę świetne. No generalnie auto, biorąc pod uwagę wersję, czyli kombi, no jest naprawdę fantastycznym samochodem rodzinnym w trasy. Jest jedno zastrzeżenie. Wiecie doskonale, że jestem fanem hybryd, szczególnie hybryd plug-in, chociaż nie jestem człowiekiem ganiającym z kablem ani parkującym wyłącznie pod ładowarkami. Po prostu jest prąd, super, nie ma prądu, też dobrze. I tak zawsze jeżdżę w trybie hybrydowym. I tak. I tak jeżdżę zawsze w trybie hybrydowym, po prostu traktuję ten samochód, nawet hybrydę właśnie plug-in, tą kablową, jako po prostu hybrydę, czyli optymalne połączenie, współpraca silnika spalinowego z hybrydowym. I to się świetnie sprawdza, dlatego że e, nie muszę tracić czasu na szukanie ładowarek, nie muszę się wściekać, tak jak teraz w hotelu w Karpaczu, że ładowarka była, owszem, e, ale jak to w starym góralskim dowcipie, wrzątek jest i nowystyk. Bo ona mi nie naładowała samochodu. Bo nie, bo się ze sobą jakoś tam nie dogadywały. Nie znam się na tym, mam to w nosie. To nie jest, proszę szanownych producentów i proszę szanownych fanów akumulatora mobilności. To nie jest coś, czym kierowca ma się przejmować. Jeżeli już musi wtykać ten kabel gdzieś, to kabel powinien mieć dokładnie taką samą wtyczkę dla każdego auta i każda ładowarka powinna być dobra, każda powinna się natychmiast dogadywać z samochodem. Mnie to, proszę szan Państwa, wisi w jaki sposób. Czy to będzie elektryczne, czy to będzie automatyczne, czy to będzie mechaniczne. Nie obchodzi mnie. Podłączyłem się do podobno szybkiej, wygodnej ładowarki. Ładowanie zero. Więc znów jeżdżę samochodem e, hybrydowym Ze zdecydowaną przewagą silnika benzynowego, chociaż oczywiście tutaj widać, że nawet jeżeli baterie są pokazywane jako puste, to one mają jakiś tam zapas z tych dwunastu i pół kilowatogodzin. Prawdopodobnie mniej więcej dwie są rezerwą, albo nawet te dwanaście i pół podawane przez producenta to jest wartość netto, a co za tym idzie, e, mamy w bateriach zawsze jeszcze jakieś tam dwa i pół, trzy na wszelki wypadek. Więc można tym jeździć jak normalną hybrydą, tyle że w razie czego mając potężne naprawdę wsparcie, a jeżeli uda się nam znaleźć coś do ładowania, będzie super. Ok, mam z modelem trzysta osiem S W jeden problem. Dlaczego ja go nie mogę kupić w takiej wersji, w jakiej był ten Citroen C pięć X? Czyli po prostu z silnikiem jeden sześć turbo o mocy stu osiemdziesięciu koni. Dlaczego? Zawsze musi to być albo mały, mały diesel, półtora litrowy, stutrzydziestokonny, który oczywiście prawie że produkuje paliwo, jest niebywale oszczędny i tak dalej, ale przy tej wielkości auta to jest za słaby napęd. A poza tym, no, to jest małe, no. W takim samochodzie, który się tak fajnie prowadzi, to aż się prosi o trochę mięsa. Drugą alternatywą jest trzycylindrowy silniczek stutrzydziestokonny jeden dwa. On jest obiektywnie fajnym silnikiem, ale to nie jest napęd. A silnika jeden sześć turbo nie ma. Chyba że w połączeniu z hybrydą plug-in. Ona występuje w dwóch wariantach, stu osiemdziesięcio i dwustudwudziestopięciokonnej. stuosiemdziesięciopięciokonna, stuosiemdziesięciokonna bazuje na silniku jeden sześć turbo, ale w słabszej wersji sto pięćdziesiąt koni. Mocniejsza na dokładnie tak jak tu, na dokładnie takim silniku, jaki miałem w Citroenie C pięć X. I wiecie co? Jak jeździłem w trasie tym Citroenem, to on mi średnio spalał, może pamiętacie, po całej trasie ponad dwa tysiące kilometrów zrobiłem. Wyszło mi sześć cztery. Tu mam sześć sześć, mimo że jadę hybrydą. I ona powinna bardzo dużo zdejmować.
Najwyraźniej niespecjalnie pomaga, skoro przecież i tak bazowo mam ten sam silnik benzynowy o tej samej mocy, to właściwie o co w tym chodzi? Po co? Tym bardziej, że nawet ta słabsza hybryda plug-in w trzysta ósemce kombi kosztuje sto siedemdziesiąt pięć tysięcy na dzień dobry. To jest naprawdę dużo pieniędzy. A ja bym wolał po prostu jeden sześć turbo, byłoby czym jeździć. I nie musiałbym się zastanawiać, no dobra, może jednak powinienem sobie podładować i wtedy bym mógł jeździć bezemisyjnie. No ale jak widać, posiadanie, e, trzystu kilogramów czy nawet więcej, oj więcej, pod sześćset, e, akumulatorów na pokładzie powoduje, że spalanie i tak rośnie, no bo masa, fizyka, prawda? To buczenie, które słychać, to jest aktywny masaż fotela. Więc nie rozumiem, nie widzę sensu. Gdyby to auto występowało tylko z tym wspaniałym silnikiem jeden sześć PureTech, to ja bym się czterema łapami podpisywał pod tym, żeby sobie takie auto kupić. Pewnie ta hybryda jest bardzo szybka, chociaż nie tak do końca z tą fantastyczną ośmiostopniową automatyczną skrzynią biegów się dogaduję, bo mm, o ile pamiętacie, w Citroenie narzekałem na to, że nie zawsze wie, co robić, nie zawsze wie, który bieg włączyć i tak dalej. Tu jest jeszcze gorzej, bo dochodzi jeszcze wątpliwość pod tytułem e, czy ja mam jechać jako hybryda, jako elektryk, czy jako benzynowy. Więc za dużo myślenia. Nie, nie jestem zachwycony tym zespołem napędowym, który w innych autach, na przykład w Peugeocie pięćset osiem, działa zachwycająco. Nie rozumiem. W dwustudwudziestopięciokonnym Peugeocie pięćset osiem plug-in hybrid wciśnięcie gazu wciskało mnie w fotel. Od razu. Tutaj owszem, wciśnie w fotel, ale po pierwsze bardzo subtelnie, a po drugie po mniej więcej sekundzie.
Może ja to jednak wyłączę, bo przeszkadza. Więc e, coś mi tu nie pasuje. Czy to jest w ten sposób zrobione, że nie wiem, jak Francuzi robią oprogramowanie do takiego zespołu napędowego, no dobra, wiadomo, że to, to nie jest to samo trzysta osiem a pięćset osiem, nawet jeżeli ma identyczny zespół napędowy, identyczną skrzynię biegów, ale mimo wszystko to powinno mieć równie nowoczesne oprogramowanie. Więc mam poważne zastrzeżenia do tego zespołu hybrydowego w tym akurat samochodzie, w tym akurat modelu. Ale sam samochód jest naprawdę super, hiper. Bardzo, bardzo, bardzo się polubiliśmy. I Wam też tego życzę. Tyle, że nie dam Wam dobrej rady, jaką wersję kupić. Najprawdopodobniej ideałem będzie znowu ten za mały dieselek połączony z automatem. Co nie będzie tanie, ale przynajmniej nie będzie problemów z zastanawianiem się, gdzie, gdzie jest jakieś gniazdko. Ale pewnie i tak trzeba będzie od czasu do czasu odpiąć klemę. Dziękuję, do widzenia.